Ej, no witam w odcinku, gdzie będziemy szukać Hogwartu. To tutaj sobie wpisujemy peron 9 3 czwarte. O! Ale to nie tu, to nie jest dworzec. Teraz to może i. O! To teraz zaś, gdzie to jest? I z tego, co czytałem w książce, zaraz się tam pokażę. O, to gdzieś tutaj, w Szkocji, nie? Tutaj sobie popatrzymy po tym. O. Po dworcu. O, zaraz tutaj. Dobra.
I teraz pobawimy się w Harry'ego Pottera. Niektórzy może, jeśli to wgrali, może się domyślają, o co mi chodzi. Tak, tu jest skocznia przy torach. Dobra, już się powinniście domyślać. Więc pobawimy się. Harry Potter! Tak, skaczemy latającym autem na tory!
I niestety Staszek znalazł Hogwart i dlatego popędził na Pyrzowice, żeby lecieć do Szkocji. Nie pożegnał się ze swoimi widzami.